Cześć, nowy odcinek na szybko. Nie było ostatnio w niedzielę żadnego filmu, bo święto. To będzie taki krótki w tygodniu. Pacjentem jest laptop Asus model X pięćdziesiąt cztery H. Jest sprawny, to znaczy no tak nie do końca. Jest lekko zalany. Klawiatura jest zalana, tutaj się coś wylało. I ona tak działa, tak działa, że, że nie do końca działa. Niektóre przyciski nie działają, niektóre działają tak, jakby ciągle były przyciśnięte. Dlatego zamówiłem już nową klawiaturę, muszę ją wymienić. Przy okazji przedmucham go trochę w środku, to znaczy wentylator. Tego modelu jeszcze nie wiem, jak się, jak się rozmontowuje. Nigdy jeszcze go nie miałem w rękach, nie robiłem tego. No bo przydałoby się jeszcze wymienić pastę termoprzewodzącą, termopady, jeśli są i tak dalej. Systemu Wam nie pokażę, bo są tam rzeczy właściciela. Nie chciałbym ich pokazywać. Zresztą z systemem nic nie będę robił, bo nie było takiego życzenia. Właściwie to ja tylko zdefragmentowałem dysk, żeby trochę szybciej to pracowało. No i przyniosło to rezultaty, bo trochę szybciej rzeczywiście pracuje, troszkę zyskał ten system na responsywności, że tak to nazwę. No i system jest, nie będę go ruszał, taki jest ok. Natomiast jak mówię, wymienię klawiaturę, a jeśli chodzi o resztę, no to zobaczę, zobaczę, czy trzeba się dużo nagimnastykować, żeby się dostać do tych wszystkich elementów. No ale nie no, tak czy siak chyba to rozkręcę. Głupio by było tak zostawić laptop, który miał być wyczyszczony, tylko z wymienioną klawiaturą. Dlatego teraz biorę do ręki wkrętak i odkręcam wszystkie śrubki i po kolei to wszystko będę demontował. Jak widać, laptop rozmontowany, jest osobno chłodzenie i płyta główna. A jeśli chodzi o pastę termoprzewodzącą, to jest tak jak widać, czyli nie za ciekawie, bo pasta nie dość, że jest już stara i zaschnięta, to jeszcze jest jej za dużo. Dlatego teraz wszystko muszę wyczyścić. Nałożę nową pastę, skręcę. Nie widzę termopadów, dlatego wszystko się ograniczy do wymiany pasty i do odkurzenia wentylatora. Na poczyszczone elementy trafi zaraz kapka pasty Przyjdzie wentylator, skręcę wszystko i całość już montuję, montuję w samej tej obudowie laptopa. No i na tyle w dzisiejszym odcinku. Laptop złożony. Niestety, mimo że kupiłem nową klawiaturę i zamontowałem, klawiatura nie działa. Ani w systemie, ani nawet w BIOSie. Dlatego prawdopodobnie coś się stało z płytą główną i nie będę już tego ruszał. Będzie tu musiała być zamontowana klawiatura zewnętrzna na U S B, jeśli ktoś jeszcze będzie chciał korzystać z tego laptopa. No bo tak jak mówię, klawiatura nowa, jak i teraz nawet stara, nie chce działać. No i nie ma wyjścia, trudno. To by było na tyle w dzisiejszym krótkim odcinku. Do zobaczenia w niedzielę.